Chanson d'amour.
Ra-ta-ta-ta-ta.
Play encore.
Ania Ludwicka-Mania, Jacek Grondowy, witam was serdecznie.
Witamy serdecznie.
Dzisiaj w stylu francuskim opowiedzcie, coś zaśpiewaliście.
Jesteśmy teraz w kawiarni francuskiej i natchnęły nas piosenki różnych wspaniałych artystów, wspaniałych tekściarzy, wspaniałych wokalistek, no i takich jak Edith Piaf, takich jak Georges Brassens, jak Boris Vian.
Także dużo jest, a musieliśmy coś z tego wybrać na taki program. A że wcześniej robiliśmy Pierwiastek z miłości z polskimi piosenkami, to pomyśleliśmy, że czas zrobić coś a propos Francji, bo jest tyle pięknych, w ogóle tyle jest pięknych piosenek na świecie, że nie jesteśmy w stanie tego obrobić chyba do końca życia.
Ja chlam, precyzyjny mam plan, by znikł twoich kochanków krąg. Ja chlam, konsekwentnie nad stan. Tak chcę żyć, zanim pójdę na dno.
Publiczność, zauważyłem, lubi piosenki francuskie.
Tak, lubi, lubi i czasami nuci, kiwa się, widać, że znają, że publiczność zna te utwory, one są niesamowite, piękne i zawsze warto je przypominać. No i właśnie tym razem chcieliśmy wystąpić bardziej tematycznie, tak? Czyli właśnie pojechaliśmy sobie do Francji. To z głębi serca piosenka wypływa im ta, bo przecież każdy kocha to miasto jak ja. I choć pod Notre Dame ktoś został dziś sam przy Champs-Élysées, ktoś osiadł na dnie, lecz za to tam na Montparnasse harmonia gra przez cały czas i teraz już wiesz, już wiesz jak to jest.
Stylizacja, jak widzę na głowach, typowo francuska, kreacja Aniu również.
Ej, ale ty wyglądasz sexy.
No widzisz, w berecie.
Tak, no staramy się troszeczkę, że tak powiem, no to jest produkcja niskobudżetowa. <laughs> Także
Niskobudżetowa, ale wychodzi na szóstkę.
Tak. No koledzy muzycy udało im się namówić, bo też nie są tani, a są bardzo dobrzy. Robert Wróblewski, o nich trzeba wspomnieć, bardzo nam tutaj pomógł wraz z córką Marceliną Wróblewską, gdzieś tutaj uciekli.
Tak. Oni poszli chyba już do garderoby.
Tak, poszli ćwiczyć kolejne <laughs> piosenki.
No bo właśnie, jak muzyka francuska, to nie mogło zabraknąć akordeonu.
Tak, ten akordeon stworzył tak niesamowity klimat, tak iście francuski i wyjątkowy, że wystarczyłoby posłuchać tego akordeonu, oczywiście ze skrzypcami, gdzie muzyka jest piękna.
Nie musielibyśmy śpiewać.
No tak, troszkę się chcieliśmy oczywiście pokazać, prawda?
<laughs>
<laughs> Zakładamy berety na głowę i nie będziemy gorsi.
A państwo zakładają mentalnie berety na głowę i śpiewają raz.
I śpiewamy razem.
Dobrze?
Uwaga.
Chanson d'amour. Chanson d'amour. I razem. Ratatata. Play encore. Here in my heart. Ratatata. Chanson, chanson d'amour. Gdy Margot stanik swój rozpinała, by miał kotek biedactwo co ssać. Biegła nas, biegła nas, graja cała, by po pa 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 patrzeć, by po pa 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 pa. A niewinna Margot przypuszczała, że to kotka, co z jej piersi ssał. Biegła nas, biegła nas, graja cała, by po pa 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 patrzeć, by po pa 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 pa.
To są polskie tłumaczenia, bo my no, mieliśmy taki plan, żeby się po francusku nauczyć śpiewać, ale to na pewno byśmy okaleczyli, a te polskie teksty są tak przepiękne i tak w duszach nam grają, że sięgnęliśmy po polskie tłumaczenia francuskich piosenek.
Tak, i trzeba wspomnieć, że te tłumaczenia to właśnie Wojciecha Młynarskiego, Marcina Sosnowskiego, który również pomógł nam stworzyć ten program, wyreżyserował, no poukładał nas, żebyśmy tutaj grzecznie występowali na scenie. Wzięliśmy piosenki z zespołu reprezentacyjnego i ich aranżacje. Oparliśmy się no, na tym, co jest dobre, czyli na dobrej literaturze, na dobrych aranżach.
Aranża.
No i też staraliśmy się jakoś tam dorównać naszym skromnym aktorstwem.
Nie przecz proszę, ojże zawała, ojczulka masz. Stary bucu, ty hej, ty też wyznaj tę treść, że każdy jest kto młody, ten nazwany jest fiut. Ja człowiek nie młody i nie stary, słów na ten temat miałbym parę. A co bym miał, tak myślę sobie, jak ktoś jest żłób, będzie żłób.
A długo już śpiewacie muzykę francuską?
Premierę zrobiliśmy chyba już 3 lata temu.
2 albo 3 lata temu, natomiast no, nie mamy okazji często tego grać, a bardzo lubimy.
Tak.
Ale publika tego chce.
Tak. I bardzo cieszymy się, że mogliśmy właśnie dzisiaj tutaj wystąpić.
A tu w Kamiennej Górze, no naprawdę, jesteśmy tak mile zaskoczeni i to nie jest żadne podlizywanie się, ale naprawdę tutaj
Naprawdę bardzo miło było. Niesamowita atmosfera. Od samego początku była niesamowita atmosfera, że chciało nam się śpiewać, chciało nam się wystąpić i czuliśmy, że widzowie jakby kupili ten francuski klimat i chcieli słuchać dalej. To było super.
No bo tak, bo czy pierwiastek, czy muzyka francuska, to sala Kamiennogórskiego Centrum jest pełna. Jak wy to robicie?
No po prostu publiczność jest fantastycznie, że tak powiem brzydko, wychowana, że lubią chodzić do teatru i lubią chodzić na występy. I to jest piękne, bo tu jest tak dużo różnych imprez, że już Wszyscy są przyzwyczajeni, że jak coś jest w Centrum Kultury, to trzeba przyjść.
Proszę Państwa, no cieszymy się, że w tak dużej liczbie przybyliście, żeby posłuchać tych pięknych piosenek. Mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni i również będziecie z nami śpiewać. Znacie tę piosenkę Chanson d'amour? Tak?
O, to wspaniale.
A chcielibyście z nami zaśpiewać? Tak, a ja myślę, że to jest też duża zasługa pracowników Domu Kultury i pana dyrektora, że no, mają taki pomysł na to, żeby publiczność kamiennogórską przyzwyczajać do różnych spektakli. Mam nadzieję i z tego, co obserwuję, to widzę, że tutaj są różne wydarzenia artystyczne, no i bardzo dobrze.
I zaskakiwać.
I
A wy macie coś w zanadrzu, oprócz pierwiastka i muzyki francuskiej? Zaskoczycie nas jeszcze czymś?
Na pewno zaskoczymy, ale nic więcej nie możemy <laughs> powiedzieć.
jak tylko będziemy mieć zaproszenie i jeszcze publiczność będzie chciała nas oglądać łącznie z dyrekcją, no to oczywiście przedstawimy nasze propozycje.
Z wielką chęcią.
Mamy kilka takich propozycji jeszcze. Jedne już są gotowe, a inne jeszcze pracujemy, bo my za nią to nie możemy usiedzieć na miejscu i cały czas robimy, nawet mimo to, że pracujemy w Teatrze Cypriana Kamila Norwida, jesteśmy na etacie i tam też zapraszamy do naszego teatru.
Widać i czuć tą energię, która bucha od was, zwłaszcza od ciebie, Aniu. <laughs>
Mi ciężko nadążyć za nią, ale no staram się, no staram się. Zresztą musi być taki jeden powolny, co tam nie nadąża.
Dobrze, dobrze, dobrze. No to musi być po prostu harmonia, tak? I różnica, to wtedy jest fajnie razem. Tak jest!
Z którą można powiedzieć, już się zaprzyjaźniliśmy.
Szansą, szansą,
Chanson d'amour. No to ostatni raz.
szansą, szansą.
Chanson, chanson d'amour. Dziękujemy Państwu, pięknie śpiewacie.
Dziękujemy. Tak, bardzo nam tutaj jest miło, przyjemnie, no jak w domu. Przynajmniej ja się tak czuję.